Nie każdy superbohater nosi pelerynę, a ja przemierzam całą Polskę w poszukiwaniu najlepszych chińskich marketów. Oczywiście przy okazji jest trochę czasu na zwiedzanie, eksplorację, odpoczynek i jedzonko, ale przecież nie to Was dzisiaj interesuje. Na ulicy Grodzkiej 5 w Stargardzie natknąłem się na chińskie centrum handlowe Arlet. Znajdziecie tam właściwie wszystko i wcale nie przesadzam. No to zerknijmy na ten długi korytarz taniego plastiku w poszukiwaniu klocków konstrukcyjnych. Może coś znajdziemy. O, tutaj takie pseudo-minecraftowe dziadostwo, to nas nie interesuje. Mamy także mechaniczne dinozaury i sporo nawiązań do krainy lodu. Zobaczcie, ile niby Funko Popów, takich zrzynek nie lubimy. O, Chińczycy podrabiają zestawy z chińskiego Nowego Roku od Lego? Niezły obrót sprawy. Tamten diplodok na górze ma duży potencjał. Na pamiątkę wybrałem sobie jednak coś mniejszego. Klocki Pogo z serii Słodka Dziewczyna. To do kasy. Także jak widzieliście, chiński market Arlet całkiem w porządku. Nie chciałem brać nic dużego, ale jako ciekawostkę wziąłem takie seciki po 4 zł jeden. No i tutaj podoba mi się ta koncepcja. Mamy właściwie jeden secik z minifigurką. Ona pewnie jest paskudnej jakości, no ale dalej mamy wyposażenie jej mieszkanka. Od jakichś półek po pralkę, zlewozmywak, stolik oraz środki transportu i łóżko. Całkiem ciekawa koncepcja. Cała ta paleta kosztowała mnie 4 dyszki i myślę, że to jest coś ciekawego. Dajcie znać, czy chcielibyście przetestować jakość. Oczywiście cenowo, no mógłbym sobie kupić Lego Ninjago Legacy z puchą i to też kosztuje 4 dychy. Co byście woleli, słuchajcie? No i polecajcie jakieś inne chińskie markety. Będę sprawdzał.